Hej, witajcie kochani, dzisiaj w kolejnym odcinku. Ja zapraszam Was do czytania, co powinnam wiedzieć na ten moment. Ty, kochany, kochana, oglądając ten filmik. Z takich jeszcze krótszych informacji to zapraszam pod spodem opisu, tam są ważne informacje na mój temat. Będę wdzięczna za jakiekolwiek wsparcie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapek w górę. Będę bardzo, kochani, wdzięczna, a już zaczynamy. Osoba, która oglądasz ten filmik, co powinnaś, powinieneś wiedzieć na ten moment? Odwróciły się już nam karty. Wypadł nam, kochani, wisielec. Kurczę, w ogóle te karty są dziwnie przytasowane. One są przytasowane, ale wiecie co? One się bardzo dziwnie odwracają. Co powinienaś, powinieneś wiedzieć na ten moment, kochanie, oglądając ten filmik? Okej. O, moc, ale pięknie. Oho, ho, ho. Super. Super, super, super. O, o tutaj. Okej. Bardzo dużo, kochani, denarów. E, myślę, że... Ale zaraz tutaj będziemy mówić, bo nie chcę też tak na początku, kochani, mówić. Kurczę, ale wypada. Karty wypadają. Wyszły nam e, rycerz denarów, no. Mówiłam, że dużo denarów i jest bardzo dużo denarów. Kochani, możecie być spod trygonu lwa, ale nie musicie, bo to jest czytanie. Słuchajcie, jeżeli, go, jeżeli to czytanie zobaczycie, to znaczy, że ono jest dla Was. O, jeszcze giermek pucharów, okej. Czyli całkiem inne aspekty. Może dla kogoś będzie właśnie, musicie zrozumieć odróżnienie jakby życia zawodowego od tego pracy, ale to zaraz będziemy mówić. O, patrzcie, widzicie kielichy. Może jesteście trygonem wodnym, kochani, ale nie musi być, albo musicie zwrócić uwagę na ósemka buław, okej. Okej, okej, kochani, już zaraz będziemy mówić, tylko sobie jeszcze podobieram kartę, żeby mieć całościowy kontekst. Okej, i dwójka, mhm, dobra. Co musisz wiedzieć, osoba oglądająca ten e, filmik? Pokażcie karty, ojejku. Co musisz wiedzieć, kochany, kochana, na ten moment? Kochankowie. No, jak nic. Dlatego... O, karty giermek buław. Ach, dziewiątka, okej. Mhm. Mamy wieżę i mamy e, głupca.
A na spodzie mamy, kochani, papieżycę. Dobra, kochani, powiem tak, jeżeli chodzi o taki główny aspekt, tutaj przede wszystkim pokazuje mi się znalezienie takiego balansu pomiędzy pracą, tak, a życiem prywatnym. Ktoś po prostu może sobie tutaj nie rozgraniczać tych takich, wiecie, dwóch zbieżności. Dlatego bym tutaj powiedziała, że na ten moment najważniejsze jest to, aby poświęcić czas rodzinie. Bo tutaj, kochani, ktoś może mieć do Was pewnego rodzaju pretensje o to, że po prostu za mało czasu spędzacie z rodziną. Może jest to Wasza mama, może jest to Wasz tato. E, tutaj bym tak, kochani, powiedziała na początku. Jeżeli, kochani, chodzi o sprawy zawodowe, tutaj też mi się pokazuje, że Wy musicie wiedzieć, że Wasza praca, którą robicie, w którą wkładacie bardzo dużo energii, ona się Wam, kochani, popłaci. Tutaj zdecydowanie jest też pokazane, jeżeli jesteście w takim miejscu, w którym nie wiecie, co chcecie robić. Tutaj, kochani, przede wszystkim kierować się różnego rodzaju pasjami, różnego rodzaju e, takimi e, rzeczami, które chcecie robić, tak? Nic na siłę, bo tutaj też ktoś może być taka sytuacja, że ktoś może siedzieć w jakimś takim miejscu, bo póki co nie ma lepszej oferty, ale tak naprawdę chciałby założyć coś, kochani, własnego. To tutaj musicie naprawdę nad tym pomyśleć, bo mi się wydaje, że mogłoby się tutaj udać. Wy jesteście bardzo kreatywni na ten moment, wy bardzo dużo myślicie, jak chcecie, żeby to wyglądało. Może, kochani, ktoś z Was myśli nawet o emeryturze, jeżeli takie osoby mnie oglądają, żeby sobie poukładać jakoś tak czas, że no niby ta emerytura, ale chciałabym, co, chciałbym coś robić jeszcze innego, e, takiego, albo po prostu ktoś będzie myślał w ogóle, jak spędzić najbliższy czas. Może to, kochani, nawet dotyczyć rodziny, nie musi to dotyczyć e, spraw pracowych, tak? E, jeżeli, kochani, chodzi tutaj o takie aspekty miłościowe, to pokazuje mi się, kochana lub kochany, że tutaj na ten moment musisz wiedzieć, że jest osoba tobą zainteresowana, albo ty, ty masz osobę, którą jesteś zainteresowany i tutaj potencjalnie są uczucia, są jakieś, kochani, być może nawet słowa, ale tutaj coś dzieje się za wolno. Tak naprawdę mi się pokazuje przy tym głupcu i przy tej wieży, że tutaj coś się rozpoczęło po jakiejś cięższej relacji, bądź w ogóle po tym, jak e, troszeczkę jesteście sami, tak? I tutaj jest jakaś osoba, która jest wami zainteresowana, bądź wy macie taką osobę, którą jesteście zainteresowani. Tutaj, kochani, mi się pokazuje, że tutaj może być trochę takie granie, być może na uczuciach, takie troszeczkę olewanie. Tutaj mamy papieżycę, pod spodem mamy siódemkę mieczy. E, kochani, tutaj możecie się rozczarować pewną relacją na ten moment, która wydawała się być taka pewna, tak? Dlatego mówię, ktoś może was zapewniać, wy możecie kogoś poznać i wszystko może być ładnie, pięknie, mogą być ładne słówka, naprawdę będziecie czuli, że z tą osobą możecie góry przenosić, ale potem coś może się popsuć i jeżeli tak będzie, że to się popsuje, to to, kochani, nie jest z waszej winy, tylko z winy tej osoby, bo tutaj, e, słuchajcie, osoba, z którą się być może spotykacie, albo będziecie spotykać na ten moment, może kogoś poznacie, tak? E, no to ta osoba, kochani, jest niestabilna emocjonalnie, dlatego bardzo pokazało mi się tutaj dużo kielichów, e, i potem mm, miecze, wieży i tak dalej. Możliwe, kochani, też taka sytuacja na ten moment, że wy będziecie się z kimś spotykać, tak? Tak jak powiedziałam, no będzie fajna ogólnie relacja i nagle po prostu ktoś tak ni z owąd <laughs> przestanie się odzywać. I tutaj też mi się takie sytuacje pokazują i nie ma na to żadnego wytłumaczenia. Po prostu ta osoba jest niestabilna emocjonalnie. Ta osoba, kochani, nie podejmie tej decyzji, ona nie podejmie tego, żeby z wami w którąś stronę gdziekolwiek iść. I kochani, trzeba uważać, bo tutaj mamy ogólnie też papieżycę, tak jak wam powiedziałam. Ta osoba może coś ukrywać, może mieć coś na, na sumieniu. Pokazują mi się też młode osoby, więc ta osoba de facto może mieć jakieś dzieci, bądź osoba, z którą się spotykacie, może spotykać się z jakąś osobą, osobami nawet młodszymi, ale kochani, przy tym się nie upieram. Z takich, kochani, lepszych scenariuszy pokazuje mi się tutaj to, że ktoś pozna jakąś prawdę o jakiejś osobie, to jest drugi scenariusz na ten moment i będzie chciał wyruszyć, kochani, w nowe. I bardzo dobrze, ktoś zrozumie, że fundamenty, jakiś związek, jakaś relacja, e, które się budowały, nie są stabilne i muszą runąć, tak? I będzie tutaj taka bardzo szczera rozmowa.
I słuchajcie, wy wyjdziecie z tym bardzo dobrze, bo mamy tutaj kartę mocy, tak? Nie będziecie się poddawać żadnym manipulacjom, mimo że tu jest ta papieżyca. Chociaż będziecie bardzo tacy emocjonalni, bardzo was będzie łatwo wyprowadzić z równowagi, ogólnie będzie to dla was cięższy czas, ale kochani, bardzo dobrze zrobicie. I tutaj mi się też pokazuje, żeby po tym związku, być może z, z waszej decyzji, tak, po prostu odeszliście, żeby tutaj, słuchajcie, uważać na nowe relacje, dlatego, że wy będziecie, kochani, przez to, że wy będziecie tacy emocjonalni, tutaj same kielichy, no to będziecie przylegać do ludzi, którzy będą to widzieć i być może będą chcieli was wykorzystać. Także na to bym, kochani, uważała. Ja wam, kochani, serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że u was wszystko, kochani, w porządku. To był taki krótki filmik, tak? Jeżeli zobaczyłaś ten filmik, to być może jest on dla ciebie i ma on dla ciebie jakiekolwiek znaczenie. Ja wam, kochani, dziękuję bardzo. I co mogę jeszcze powiedzieć? No, miłego piątku, kochani, już piąteczek, już weekendzik, także oby do przodu. Dziękuję wam bardzo. Cześć i do zobaczenia.